Cześć. Jesteśmy w pobliżu Puszczy Knyszyńskiej. Zabieram Was na poszukiwania butelki. Dostałem cynk, że w pobliżu, w lesie, gdzieś mam namiar dokładny. Na GPS-ie jest butelka Alebrowaru. Naked Mummy. Będziecie ze mną? Jedziemy. Jest jeden minus. Słyszałem, że tam jest dużo zombie. Jak to na bagnach. Czy będziecie dobrze widzieć, ale idziemy. Jest ciemno. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Zobaczymy. Na razie pojedziemy przez miasto, ale jedna z podlaskich wiosek. Ale mam namiar niestety na puszczę, także będzie wesoło. Chyba się zbliżamy do celu. Co ja tu widzę na boku? Muszę cofnąć. Jest. Jest. Ale.
Nie wiem, czy to bezpieczne. Jest cisza. Trochę silnik zagłusza. Jest. <laughs> Jest! Naked Mummy. Ej! Zostaw mnie! Zostaw mnie, ty! Teraz ja tutaj rządzę. Ja i Czarek. Niedługo pokażemy swoją moc na tym kanale. Tumek nie żyje. Chcecie go znaleźć? Zapraszam do puszczy. Zapraszamy właściwie. Taką moc ma ta butelka? No to ją zdegustujmy. Z Czarkiem. Nie wygłupiaj się, Czarek.
Stój, jak ci każą. Stój! Naked Mummy. 16 ekstraktu, 6,2 alkoholu, IBU 45. Słody Pale Ale, Cara Amber, Wiedeński, Carapils, Chmiele, Willamette, Cascade, Palisade. Przyprawy: cynamon, wanilia, gałka muszkatałowa, imbir, ziele angielskie, US 05 i najważniejsze, dynia. Nie wiem, czy Cezary lubi dynię, ale ją czuć. Dynia z liściem. Z dwoma liśćmi. Kolor dyni, piana, drobna. Wydaje się gęste. Piękny kolor. Czyli zombie umią określić kolor. Jest gorycz. Jest gorycz. Jest oblepianie. Jest dynia w smaku. Jest dużo przypraw. Jest słodko wytrawnie. Jest dobrze. Czuję się, jakbym stał koło 500 dyń na polu. Jakieś 2 tygodnie temu stałem. Jest dobre nagazowanie. Alkohol 6,2. W ogóle go nie czuję. Cezary, czujesz coś? Mówi, że dynia. Ta podłoga tu nie wysprzątana.
Niedawno piłem piwo dyniowe z konkurencji. To jest lepsze. To mi smakuje bardziej. To smakuje dynią i przyprawami. I jest gorzkie. A ja lubię gorzkie piwa. Aż mi się nieżywe flaki wywracają. Aaaa! Jest dobrze nagazowany. Jest kolor, jaki powinien być. Jest smak, jaki powinien być. Jest nagazowanie, jakie powinno być. Jest wszystko, co powinno być. Tylko żebym ja jeszcze żył. To też powinno być. Jest surowa dynia. Ale obrana ze skórki. Jeżeli wobec tego jesteście tam czy nie, chcecie spróbować tego piwa, to zapraszam do mnie, do puszczy. Tu obok niego będziecie leżeć. Takie niewiniątko, jakie to mądrala. A teraz jest cichutko. Czekam na was. Wiem, że to daleko do was. Ale ja jestem cierpliwy. Czarek też. Masz, baw się. Coś ci się należy od życia. I nie śmiećcie mi w lesie, bo jak kurna złapię kogoś. Ja mam dużo czasu, mogę przyjść do Trójmiasta na piechotę. Zapraszam. Tutaj. Po to piwo. Mam dwie skrzynki. <laughs> A teraz idę. Jakiegoś dzikiego psa złapię.